Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Joanna Liszowska pokazała swoje urocze córeczki. Co za burza włosów na ich głowach. Joanna Liszowska, trzydzieści dziewięć lat. Jest od dwa tysiące dziewiątego roku S Z C Z, Liv kreska on, a potem w jej kreska życiu pojawiły się dwie córeczki, które wywróciły jej świat do góry nogami. Aktorka bardzo chroni swoją prywatność, ale tym razem zdecydowała się pokazać urocze zdjęcie swoich pociech. Gwiazda serialu Przyjaciółki nigdy nie bywa zbyt skora do pokazywania swojego kreska życia prywatnego w mediach. Zwłaszcza, gdy urodziły się jej dwie córki, Emma, siedem lat i Stella, pięć lat. Joasia bardzo stara chroni się ich prywatno, ale niekiedy na swoim profilu w mediach społecznościowych pokazuje swoje dzieci. Na najnowszej fotografii co prawda nie widać twarzy dziewczynek, ale uwagę zwraca dwie inne rzeczy. Po pierwsze Emma i Stella uroczo trzymaj się za erczki, a między nimi widać po prostu siostrzan mi bo nie da się tak kreska E nie zauwa kreska Y. W bosów córek Joasi S są równie bujne, jak czupryna samej aktorki. Wiadomo po kim odziedziczy by buszloków. Z D J Emmy i Stelli mokro rozczula, a ich zbynna mama z pewnością jest z nich bardzo dumna.